Zanim ziemniaki opanowały Europę, ludzie polegali na wielu innych niezwykłych uprawach. Te zapomniane rośliny przetrwały surowe zimy, rosły w ubogiej glebie i utrzymywały średniowiecznych ludzi sytych i silnych. Z czasem jednak popadły w zapomnienie. Chcesz się dowiedzieć, które średniowieczne superżywności mogły być nawet lepsze od ziemniaków? Wystarczy zajrzeć do średniowiecznej książki kucharskiej, a znajdziesz tam zaskakującą gwiazdę – skromnego pasternaka. Zanim ziemniaki przeprawiły się przez Atlantyk w wieku XVI, pasternaki dominowały na europejskich stołach przez całe stulecia. Te blade warzywa przypominające marchew były obecne dosłownie wszędzie w średniowiecznych kuchniach, stanowiły średniowieczny odpowiednik frytek. Z tą różnicą, że nikt nie pytał, chcesz pasternaka do tego, w lokalnej karczmie. Średniowieczni rolnicy uprawiali pasternaki całymi wozami. I to z dobrego powodu. W przeciwieństwie do współczesnych warzyw, które wymagają idealnych warunków, pasternaki doskonale radziły sobie w surowym europejskim klimacie. Przetrwały mroźne zimy, które zabijały większość plonów, a po przymrozku stawały się nawet słodsze. To jedyne jedzenie w historii, które poprawia się, kiedy o nim zapomnisz, w przeciwieństwie do tamtego gulaszu zamienionego w eksperyment naukowy na tyłach twojej lodówki. Wartość odżywcza czyniła pasternaki bezcennymi podczas surowych zim. Jeden średni pasternak zawiera około 100 kilokalorii i jest pełen błonnika, witaminy C i potasu. Dla średniowiecznych chłopów, którzy zwykle spożywali od 2 do 3 tysięcy kilokalorii dziennie, głównie z chleba, pasternaki dostarczały niezbędnych składników odżywczych, gdy świeże jedzenie było rzadkością. W szczególnie trudnych zimach pasternaki mogły stanowić nawet 1/3 chłopskiej diety. To, co czyniło pasternaki naprawdę wyjątkowymi, to ich wszechstronność. Średniowieczni kucharze tłukli je jak ziemniaki, piekli z mięsem i dodawali do gulaszy, by nadać im gęstości i smaku. Były tak naturalnie słodkie, że regularnie pojawiały się w średniowiecznych deserach. Gdyby średniowieczny kucharz podróżujący w czasie zobaczył nasze sklepy z alejkami taniego cukru, zemdlałby szybciej niż rycerz w pełnej zbroi w letni dzień. Jeszcze bardziej imponujące było to, jak pasternaki rosły w fatalnej glebie. Średniowieczne techniki rolnicze nie były zbyt zaawansowane, a pola często były wyjałowione. Gdy inne plony zawodziły, pasternaki zapuszczały swoje długie korzenie głęboko w ziemię, odnajdując składniki odżywcze tam, gdzie inne rośliny nie mogły dosięgnąć. Pasternaki były w zasadzie prymusami świata roślin, rozwijały się w glebie tak złej, że inne warzywa składałyby skargę do średniowiecznego zarządu. Pasternaki były tak ważne, że pojawiają się w średniowiecznych rejestrach podatkowych. W wielu regionach chłopi płacili część zbiorów pasternaka jako podatek dla panów lub kościoła.
Nic nie mówi ważne warzywo bardziej niż rząd chcący działki z twoich zysków z plonów korzeniowych. Klasztory utrzymywały ogromne pola pasternaka, by zimą karmić biednych. Mnisi w zasadzie prowadzili średniowieczne banki żywności, tylko zamiast konserw dostawałeś worek pasternaków i broszurę o unikaniu grzechu. Zdolność przechowywania pasternaków była kolejnym atutem w średniowieczu. Mogły pozostawać w ziemi przez całą zimę, stanowiąc dostępne źródło pożywienia, gdy było potrzebne. Alternatywnie, można je było przechowywać przez wiele miesięcy w chłodnych i suchych miejscach, co było kluczowe, zanim wynaleziono chłodzenie. Dla średniowiecznych rodzin posiadanie zapasu pasternaków oznaczało przetrwanie w głodnych miesiącach późnej zimy, kiedy zapasy żywności się kończyły. Co więc się stało, gdy ziemniaki przybyły z Ameryki? Oferowały wyższe plony i były nieco łatwiejsze do długoterminowego przechowywania. W ciągu kilku pokoleń pasternak przeszedł od bohatera kolacji do zapomnianego warzywa. Europejscy rolnicy porzucili go po relacji trwającej 1000 lat i to można nazwać rolniczym dramatem. Pasternaki utrzymywały zwykłych ludzi przy życiu podczas najcięższych zim, kiedy inne jedzenie się kończyło. Średniowieczni rolnicy nie mieli czasu na skomplikowane przygotowywanie warzyw. Musieli kopać fosy i unikać zaraz. Brak dramatu sprawiał, że pasternak był idealnym średniowiecznym fast foodem. Może warto jeszcze raz przyjrzeć się temu, co karmiło naszych przodków długo przed przybyciem ziemniaków na europejskie wybrzeża. Orkisz był jedną z pierwszych upraw udomowionych przez człowieka, sięgającą około 10 tysięcy lat wstecz. W czasach średniowiecznych już od tysiącleci żywił cywilizację. Średniowieczni rolnicy nie tylko uprawiali zboża, kontynuowali tradycję rolniczą starszą niż większość zamków, katedr i królewskich rodowodów razem wziętych. To, co wyróżniało orkisz, to jego niesamowita odporność. Doskonale radził sobie w ubogiej, kamienistej glebie, która sprawiałaby, że współczesne odmiany pszenicy by zawiodły. Mimo drewnianych pługów, które ledwie drapały powierzchnię ziemi i pól rzadko odpowiednio nawożonych, orkisz dawał niezawodne plony rok po roku. Profil odżywczy orkiszu był imponujący. Zawierał około 30% więcej białka niż zwykła pszenica, a także wyższy poziom minerałów, takich jak cynk, żelazo i magnez. Średniowieczny chleb z orkiszu był gęsty, ciężki i często ciemny. Jeśli upuściłeś bochenek tego chleba na stopę, mogłeś potrzebować średniowiecznej pomocy medycznej. Ten pożywny chleb był podstawą średniowiecznej diety, dostarczając do 70% dziennego zapotrzebowania na kalorie przeciętnego człowieka. Orkisz nie był tylko ważny, był tak istotny, że jego brak mógł wywołać zamieszki. Historyczne źródła dokumentują bunty chlebowe, które wybuchały, gdy zapasy zboża malały lub ceny rosły zbyt wysoko. Średniowieczni ludzie traktowali węglowodany bardzo poważnie. Niedobory chleba wywoływały więcej społecznych niepokojów niż współczesna awaria internetu.
Ziarno było tak cenne, że często służyło jako waluta. Chłopi często płacili podatki panom miarami zboża zamiast monet. Wiele klasztorów i zamków utrzymywało magazyny zbożowe wystarczająco duże, by wykarmić setki ludzi przez wiele miesięcy. Dlaczego więc orkisz zniknął? Począwszy od późnego średniowiecza, powszechna pszenica stopniowo zastępowała orkisz, ponieważ była łatwiejsza w obróbce. Orkisz miał twardą łuskę, która mocno przylegała do ziarna, co wymagało dodatkowych etapów przetwarzania, aby ją usunąć. W miarę jak średniowieczne rolnictwo stopniowo się uprzemysławiało, orkisz tracił popularność mimo swoich przewag odżywczych i wytrzymałościowych. Średniowieczny chleb z orkiszu miał orzechowy, złożony smak, który wielu historyków żywienia uważa za lepszy od współczesnego chleba pszennego. Dzisiejszy chleb wydawałby się podejrzanie miękki i mdły dla średniowiecznego chłopa. Zapewne uznałby, że próbujesz mu sprzedać ciasto jako chleb. Orkisz dostarczał codziennego pożywienia, które zasilało wszystko, od budowy katedr po oranie pól. Gęsty, bogaty w białko chleb dawał średniowiecznym pracownikom energię do wznoszenia monumentalnych budowli, które do dziś wzbudzają nasz podziw. Ale sam chleb nie wystarczał do budowy tych strzelistych zamków i katedr. Średniowieczni robotnicy potrzebowali czegoś jeszcze. Gdybyś zapytał średniowiecznego rolnika, co dawało siłę do wznoszenia zamków, mógłby wskazać skromną roślinę o szerokich liściach i grubych strąkach, rosnącą w schludnych rzędach przy jego chacie. Bob, znany również jako bob zwyczajny, był głównym źródłem białka w średniowiecznej Europie, na długo przed tym, jak produkcja mięsa stała się powszechna. Te niepozorne rośliny strączkowe napędzały mięśnie, które budowały katedry, zamki i całe królestwa. W przeciwieństwie do egzotycznych przypraw czy wykwintnych win, bob nie był przeznaczony tylko dla bogatych. Trafiał na stoły zarówno najbiedniejszych chłopów, jak i do sal bankietowych królewskich pałaców. Wykopaliska archeologiczne na średniowiecznych stanowiskach regularnie odkrywają resztki bobu w latrynach i śmietniskach, we wszystkich warstwach społecznych. Bob był w zasadzie wielkim społecznym wyrównywaczem średniowiecza, jednym jedzeniem, które zarówno król, jak i chłop musieli ostatecznie wydalić. Bob zasłużył na swoje miejsce w średniowiecznym rolnictwie dzięki czystej wydajności. Produkował więcej białka na akr niż prawie każda inna dostępna wówczas uprawa. Jeden akr bobu mógł dać do 680 kg suchych ziaren, z czego około 230 kg stanowiło pełnowartościowe białko. Wystarczające, by pokryć roczne zapotrzebowanie na białko dla około 20 osób. Dla porównania, aby wyprodukować tę samą ilość białka z bydła, potrzeba by było około 6 hektarów pastwisk. Uprawa bobu dodatkowo poprawiała jakość gleby, zamiast ją wyjaławiać, jak czyniły to inne rośliny. Bob miał szczególną relację z bakteriami żyjącymi w brodawkach na jego korzeniach. Te bakterie wychwytywały azot z powietrza i przekształcały go w formę przyswajalną przez rośliny, Działały w zasadzie jak żywe fabryki nawozu. Średniowieczni rolnicy nie rozumieli nauki stojącej za tym zjawiskiem, ale zauważyli, że rośliny sadzone po bobie rosły lepiej. Wiele ówczesnych podręczników rolniczych zalecało rotację pól między zbożami a roślinami strączkowymi, aby utrzymać zdrowie gleby. Bob był tak kluczowy dla bezpieczeństwa żywnościowego, że pojawiał się w średniowiecznych kodeksach prawnych. W niektórych częściach Anglii lokalne rozporządzenia wymagały, by każde gospodarstwo domowe posiadające ogród przeznaczyło jego część na uprawę bobu. Francuskie zapisy klasztorne pokazują, że nasiona bobu były rozdawane chłopskim rolnikom jako forma dobroczynności w czasach niedoborów. Bycie zmuszonym prawnie do uprawy bobu może brzmieć jak średniowieczna kara, ale w rzeczywistości przypominało raczej średniowieczną wersję państwowego ubezpieczenia zdrowotnego. Profil odżywczy bobu czynił go idealnym składnikiem średniowiecznej diety. Zawierał około 26% białka w przeliczeniu na suchą masę, a także wysokie poziomy błonnika, witamin z grupy B i minerałów, takich jak żelazo, mangan i miedź. Jedna filiżanka gotowanego bobu dostarczała niemal połowy dziennego zapotrzebowania na białko dla osoby dorosłej. Dla średniowiecznych ludzi, którzy nie mogli regularnie pozwolić sobie na mięso, bob często stanowił różnicę między prawidłowym odżywieniem a niedożywieniem. Jak średniowieczni kucharze przyrządzali bób na niemal każdy możliwy sposób. Młode i delikatne strąki można było jeść na świeżo. Najczęściej jednak suszone nasiona moczono przez noc, gotowano, a następnie dodawano do zup, gulaszy i kleików. Bogatsze domy przyprawiały je drogimi importowanymi przyprawami, podczas gdy skromne chłopskie rodziny zadowalały się ziołami z własnych ogrodów. Niektóre przepisy zalecały ugotowanie i utarcie bobu na pastę, uformowanie w kotlety i smażenie ich na smalcu lub oleju, w zasadzie tworząc średniowieczne wegeburgery. W czasie Wielkiego Postu, gdy zasady kościelne zabraniały spożywania mięsa przez 40 dni, bób stawał się jeszcze ważniejszy. Średniowieczni mnisi żyjący na bobie i modlitwie mogli doświadczać wizji duchowych albo po prostu bezprecedensowego poziomu wzdęć. Tak czy inaczej, spożycie bobu gwałtownie rosło podczas religijnych okresów postnych. Nie wszystko jednak było korzystne w przypadku bobu. U niektórych osób pochodzenia śródziemnomorskiego występuje genetyczna cecha zwana niedoborem dehydrogenazy glukozo-6-fosforanowej, która może powodować niebezpieczną reakcję zwaną fawizmem po spożyciu bobu. Choroba ta była rozpoznawana już w średniowieczu, choć nie rozumiano jej przyczyn. Teksty medyczne z epoki ostrzegały, że niektórzy ludzie chorują po zjedzeniu bobu, choć nie wiedziano dlaczego. W miarę jak produkcja mięsa stawała się bardziej wydajna w późniejszych wiekach, bób stopniowo tracił na znaczeniu w europejskim rolnictwie. Mimo to jego dziedzictwo przetrwało w tradycyjnych potrawach w całej Europie, Afryce Północnej i na Bliskim Wschodzie.
W niektórych regionach Włoch i Hiszpanii suszony bób do dziś mieli się na mąkę do wypieku chleba, kontynuując tradycję sięgającą ponad 1000 lat wstecz. Bób dostarczał kluczowego białka, które budowało średniowieczne mięśnie i utrzymywało robotników w formie wystarczającej do wznoszenia masywnych kamiennych budowli, które przetrwały do dzisiaj. Ale samo białko nie wystarczało, by zapewnić wszystkie potrzebne składniki odżywcze średniowiecznemu organizmowi. W tym celu społeczności sięgały po szybko rosnącą roślinę, którą można było sadzić w przerwach między głównymi okresami wegetacyjnymi. Gryka była średniowiecznym fast foodem, który karmił ludzi, gdy inne plony potrzebowały więcej czasu. Mimo nazwy, gryka wcale nie jest spokrewniona z pszenicą. To właściwie nasiono spokrewnione z rabarbarem. Nazywanie gryki rodzajem pszenicy to jak nazywanie świnki morskiej rodzajem wieprzowiny, całkowicie mylące, ale jakoś się przyjęło. Supermocą gryki była jej niesamowita szybkość wzrostu. Podczas gdy pszenica potrzebowała miesięcy, by dojrzeć, gryka mogła być zbierana już po 10 do 12 tygodniach. Średniowieczni rolnicy często sadzili ją jako polisę ubezpieczeniową. Jeśli główne zbiory zbóż zawiodły, gryka mogła jeszcze zapobiec głodowi zimą. Była w zasadzie średniowiecznym odpowiednikiem zamawiania pizzy, gdy spalisz obiad, planem awaryjnym, który zawsze się sprawdzał. Ta skromna roślina doskonale rosła w ubogich, kwaśnych glebach, gdzie inne plony miały trudności. Radziła sobie w kamienistych, piaszczystych lub gliniastych polach z minimalną ilością składników odżywczych. Była w zasadzie rośliną w stylu zjem, co jest w lodówce i nie będę narzekać świata średniowiecznego rolnictwa. Średniowieczni kucharze wykorzystywali grykę do przygotowania kasz, naleśników, rustykalnego chleba, a nawet piwa. Powstałe ciemne piwo było tańsze niż piwo jęczmienne, ale nadal dostarczało kalorii i składników odżywczych. Średniowieczne piwo gryczane prawdopodobnie smakowało jak płynny chleb z kopem, ale po całym dniu noszenia kamieni na budowę katedry nikt nie wystawiał mu jednogwiazdkowych recenzji za brak subtelnych nut smakowych. Profil odżywczy gryki sprawiłby, że współcześni influencerzy zdrowotni zemdleliby z zachwytu. Zawiera wszystkie 8 niezbędnych aminokwasów, co czyni ją pełnowartościowym źródłem białka. Filiżanka w filiżankę, średniowieczna gryka dostarczała więcej białka niż współczesna owsianka, więcej antyoksydantów niż wiele owoców i zawartość błonnika, która zawstydzała biały chleb. Gdyby średniowieczna gryka miała dziś konto na Instagramie, publikowałaby selfie z siłowni i sprzedawała plany dietetyczne. Jeszcze bardziej niezwykła była zdolność gryki do poprawy zdrowia gleby. Jej szybki, gęsty wzrost tłumił chwasty i zapobiegał erozji, a korzenie uwalniały związki, które ułatwiały roślinom późniejszym przyswajanie fosforu. Średniowieczni rolnicy nie rozumieli chemii, ale wiedzieli, że pola, na których rosła gryka, dawały lepsze plony w następnym sezonie.
Gryka w zasadzie nawoziła pola i zwalczała chwasty, jednocześnie karmiąc ludzi. Była średniowiecznym multitaskerem, który sprawia, że nasze dzisiejsze próby zachowania równowagi między pracą a życiem wyglądają żałośnie. Dlaczego więc gryka popadła w niełaskę? Wraz z industrializacją rolnictwa rośliny zaczęto oceniać na podstawie wydajności i trwałości przechowywania. Pszenica, kukurydza i ryż dłużej się przechowują i dają więcej kalorii z hektara. Gryka została w zasadzie zwolniona ze swojego stanowiska jako główna uprawa za to, że była zbyt osobliwa i niezależna. Cechy świetne u współpracownika, ale nie pasujące do przemysłowego rolnictwa. Dziś gryka sprzedawana jest w wysokich cenach jako superżywność, co z pewnością zdziwiłoby średniowiecznych rolników, którzy widzieli w niej skromne jedzenie awaryjne. Średniowieczni chłopi byliby w szoku, widząc profesjonalistów z miast płacących $15 za małą torbę czegoś, co kiedyś było opcją ratunkową, gdy lepsze zboża zawiodły. Ile płacisz za jedzenie awaryjne? Mogliby zapytać. Czy prawdziwe jedzenie zniknęło? Gdy nadchodziła zima i świeża żywność stawała się rzadkością, średniowieczne społeczności polegały na zapasach, takich jak gryka. Nawet w najcięższych miesiącach potrafiły jednak uzupełnić swoją dietę odpornymi na mróz warzywami liściastymi, które przetrwały śnieg i chłód. Dobry król Henryk miał trójkątne, strzałkowate, ciemnozielone liście przypominające nieco szpinak. W przeciwieństwie do swoich współczesnych kuzynów potrafił przetrwać brutalne zimowe warunki. Mróz, który zabiłby większość warzyw, nie był w stanie go pokonać. Średniowieczne zimy były surowe, ale ta roślina była jeszcze twardsza. Jak sąsiad, który przez cały rok chodzi w szortach, niezależnie od pogody. Nazwa Dobry Król Henryk prawdopodobnie pochodzi z niemieckiego Guter Heinrich, odnoszącego się do domowych duchów, które rzekomo pomagały w gospodarstwie domowym, trafne określenie dla rośliny, która wydawała się pojawiać magicznie dokładnie wtedy, gdy była najbardziej potrzebna. Tym, co naprawdę wyróżniało dobrego króla Henryka, była jego wszechstronność. Młode pędy zbierano wczesną wiosną i przygotowywano jak szparagi. Delikatne liście wykorzystywano w zupach, gulaszach i średniowiecznych farszach. Nawet nasiona można było zmielić i dodać do mąki do wypieku chleba w czasach największych niedoborów. Pod względem odżywczym dobry król Henryk był prawdziwą potęgą. Bogaty w witaminy A i C, dostarczał kluczowych składników odżywczych w czasie, gdy szkorbut zagrażał zdrowiu zimą. Liście zawierały znaczne ilości żelaza, wapnia i potasu. Wszystkie niezbędne minerały, których często brakowało w ograniczonej zimowej diecie, opartej na chlebie i mięsie konserwowanym. Średniowieczne gospodarstwa domowe nie uprawiały dobrego króla Henryka w zorganizowanych rzędach, jak współczesne warzywa. Zamiast tego zachęcano go do wzrostu w półdzikich skupiskach w pobliżu domostw. Chroniono kępy tej rośliny i rozsiewano jej nasiona w dogodnych miejscach, gdzie mogła rosnąć bez większej opieki. Była to w zasadzie średniowieczna wersja przygotowywania posiłków. Raz zasiana, potem można było o niej zapomnieć aż do obiadu.
Raz zadomowiony dobry król Henryk powracał rok po roku bez potrzeby ponownego sadzenia. Niektóre skupiska tej rośliny przetrwały dziesięciolecia, żywiąc kolejne pokolenia tej samej rodziny. Nawet w latach, gdy roczne uprawy zawiodły z powodu złej pogody lub niepokojów politycznych, dobry król Henryk nadal się pojawiał, tak niezawodny jak same pory roku. Pomimo swojej popularności w średniowieczu, dobry król Henryk niemal całkowicie zniknął z naszej diety do wieku XIX. Wraz z komercjalizacją rolnictwa warzywa były coraz częściej oceniane pod kątem wydajności, zdolności do przechowywania i jednolitości, cech, których tej dzikiej roślinie brakowało. Dobry król Henryk został w zasadzie wypchnięty z rolnictwa przez warzywa z lepszym marketingiem i większym potencjałem handlowym. Współcześni konsumenci najpewniej przeszliby obok kępy dobrego króla Henryka, by dotrzeć do stoiska z organicznym szpinakiem w supermarkecie, nie zdając sobie sprawy, że ignorują roślinę, która przez wieki ratowała życie ich przodków w najcięższych zimach. Choć odporne warzywa liściaste, takie jak dobry król Henryk, pomagały ludziom przetrwać trudne miesiące, wiedziano, że do przetrwania potrzeba czegoś więcej niż samych warzyw. Każda średniowieczna wioska polegała na jeszcze jednej starożytnej uprawie. Gdyby trzeba było wybrać jedną roślinę, która definiowała życie w średniowieczu od świtu do zmierzchu, jęczmień zdobyłby nagrodę. To skromne zboże było nie tylko jedzeniem, było śniadaniem, obiadem i napojem, który wszystko popijał. Jęczmień był wszędzie w średniowiecznej Europie. Dowody archeologiczne niezmiennie wskazują go jako najczęściej występujące ziarno, często stanowiące ponad 50% wszystkich znalezisk zbożowych. W przeciwieństwie do bardziej wymagających zbóż, jęczmień dobrze rósł w ubogiej glebie i surowym klimacie, co czyniło go idealnym dla nieidealnych warunków uprawnych średniowiecznej Europy. Wszechstronność jęczmienia czyniła go szczególnie cennym. Można go było zmielić na mąkę do wypieku chleba, zwłaszcza dla niższych warstw społecznych, lub gotować w całości jako kaszę, która była podstawowym śniadaniem w całej Europie. Najważniejszą rolę jęczmienia w średniowiecznym społeczeństwie pełnił jednak jako główny składnik piwa, codziennego napoju niemal każdego. Źródła wody były często zanieczyszczone, podczas gdy proces warzenia czynił piwo bezpiecznym do picia. Średniowieczni ludzie nie pili piwa cały dzień, bo chcieli się bawić. Po prostu nie chcieli się rozchorować od wody, co jest chyba najbardziej odpowiedzialnym powodem, by być lekko podpitym przy śniadaniu. Przeciętny średniowieczny dorosły spożywał od 1 do 5 litrów piwa dziennie. Rejestry majątkowe z XIII-wiecznej Anglii pokazują, że na warzenie piwa zużywano do 30% całych zbiorów jęczmienia w niektórych regionach. Proces warzenia zabijał szkodliwe bakterie, a gotowe piwo dostarczało kalorii, składników odżywczych i bezpiecznego nawodnienia. Jęczmień odgrywał też kluczową rolę w żywieniu średniowiecznych armii. Kampanie wojenne polegały na jęczmieniu, ponieważ był lekki po wysuszeniu, Łatwo dawał się przerobić w warunkach polowych na kaszę i dobrze znosił transport bez psucia się. Słynne suchary, które utrzymywały przy życiu wojska, często wypiekano z mąki jęczmiennej. Były tak twarde, że średniowieczni żołnierze prawdopodobnie potrzebowali lepszego ubezpieczenia dentystycznego niż my dzisiaj, a właściwie nie mieli żadnego, co wiele tłumaczy w kwestii ówczesnego uzębienia. Profil odżywczy jęczmienia czynił go idealnym do podtrzymywania ciężko pracujących średniowiecznych ciał. Jeden funt jęczmienia zawiera około 1650 kilokalorii i 50 gramów białka, czyli mniej więcej połowę dziennego zapotrzebowania kalorycznego dla średniowiecznego robotnika pracującego w polu lub przy budowie katedry. Jęczmień wpływał także na średniowieczną strukturę społeczną. Wielu chłopów dzierżawnych płaciło czynsz w jęczmieniu, a obowiązki feudalne często obejmowały pomoc przy zbiorach jęczmienia na ziemiach pana. Udane zbiory jęczmienia mogły dosłownie zdecydować o tym, czy dana rodzina przetrwa kolejny rok, czy czeka ją głód. Co ciekawe, warzenie piwa z jęczmienia stwarzało szansę dla kobiet w średniowiecznym społeczeństwie. W wielu częściach Europy aż do późnego średniowiecza warzenie piwa uważano za pracę kobiecą. Kobiety warzące piwo, znane jako alewives, produkowały piwo w swoich domach i sprzedawały nadwyżki. Te średniowieczne przedsiębiorczynie prowadziły w zasadzie odpowiedniki nowoczesnych browarów rzemieślniczych, na długo przed tym, jak brodaci mężczyźni w koszulach flanelowych uczynili z tego modę. Zaskakująco wielu ekspertów żywieniowych i rolników zaczyna znów interesować się tymi odpornymi uprawami, zwłaszcza w obliczu wyzwań, które nasi średniowieczni przodkowie dobrze by zrozumieli. Te zapomniane średniowieczne rośliny nie są tylko historycznymi ciekawostkami. Mogą być dokładnie tym, czego współczesne rolnictwo potrzebuje, gdy zmiany klimatyczne przynoszą nieprzewidywalną pogodę, a gleby coraz gorzej znoszą intensywną uprawę. Rośliny średniowieczne, takie jak bób, naturalnie wiążą azot w glebie, gryka udostępnia fosfor i tłumi chwasty, a orkisz rośnie w glebie, w której współczesne odmiany zawodzą. Pasternak przetrzymuje surowe zimy i zyskuje na smaku po przymrozku. Gdy wzorce pogodowe stają się coraz bardziej ekstremalne, te odporne uprawy oferują niezawodność tam, gdzie nowoczesne odmiany mogą zawieść. Ich wartości odżywcze również zasługują na ponowne rozpatrzenie. Stare odmiany, takie jak orkisz, zawierają więcej białka i minerałów niż współczesna pszenica. Gryka oferuje pełnowartościowe białko i lepszą kontrolę poziomu cukru we krwi. Te średniowieczne rośliny były w zasadzie superżywnością, zanim influencerzy zaczęli żądać $20 za smoothie z ich dodatkiem. Mali rolnicy i szefowie kuchni już prowadzą renesans tych roślin. Orkisz pojawia się ponownie na restauracyjnych menu jako farro, browarnicy rzemieślniczy eksperymentują z historycznymi odmianami zbóż, a eksperci do bezpieczeństwa żywności wskazują te zapomniane uprawy jako ważne narzędzia dla różnorodności rolniczej.
Średniowieczni chłopi zapewne by się zdziwili, widząc, jak ich jedzenie przetrwania zostało przemianowane na produkty luksusowe, ale z pewnością doceniliby ironię, że bogaci ludzie nagle odkrywają to, co przez wieki utrzymywało przy życiu biednych. Może nadszedł czas, byśmy nauczyli się czegoś z praktycznej mądrości średniowiecznych rolników, którzy potrafili wykarmić populację bez paliw kopalnych, nawozów chemicznych czy globalnych łańcuchów dostaw.